Witajcie ponownie na highwasinfo. W tym poradniku pokażę Wam, jak włączyć i wyłączyć ochronę WiFi dla Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć plus. Zaczynajmy. Aby to znaleźć, musimy przejść do ustawień. Przewiń trochę, aż zobaczysz bezpieczeństwo i prywatność. Przewiń, aż zobaczysz więcej ustawień bezpieczeństwa. I pierwszą opcją jest bezpieczne WiFi. Musimy przejść przez proces zezwalania na wszystko, czego chce, klikając kontynuuj. I jak widać, mamy możliwość włączenia ochrony WiFi, aby uzyskać ochronę, gdy łączysz się z niezabezpieczonymi sieciami lub sieciami w miejscach publicznych. Na przykład, jeśli połączysz się z WiFi w McDonald's, po prostu ją włączamy. Możemy pozwolić, aby działała cały czas. Możemy również udostępniać lokalizację z Foursquare. Odmówię tego. I jak widać, tutaj możemy po prostu kliknąć, jak będzie to wymagać. Dobrze, więc, e, po prostu to pozwalamy. I teraz nasza automatyczna ochrona WiFi jest tutaj włączona. Jeśli podoba Ci się ten poradnik, rozważ polubienie i subskrypcję.